Trener gospodarzy Marcin Janas. Panie trenerze, opinia o dzisiejszym meczu. Jest duży zawód, no bo jednak chyba liczyliście na trzy punkty.
No oczywiście przy remisie to zawsze człowiek chciałby wygrać i to zawsze jest gdzieś tam blisko. Tym bardziej, że prowadziliśmy większe spotkania. Później długo, długo remisy i mieliśmy przewagę i nie dociągnęliśmy tego do końca. No i znowu przegraliśmy w karnych, biorąc pod uwagę zeszły sezon, gdzie też kilka meczów tak przegraliśmy.
To jakaś klątwa chyba już, fatum, jeśli chodzi o te rzuty karne i tarnowską drużynę.
No musimy może na pewno przeanalizować to wszystko i zastanowić się nad tym elementem gry.
W Puławach też prowadziliście do przerwy, jeszcze na początku drugiej połowy całkiem dobrze to wyglądało, potem się gra posypała. No i dzisiaj no, właściwie z zachowaniem wszelkich proporcji no było podobnie. Z czego to wynika? Te błędy w końcówce meczu i słabsza postawa w tych decydujących fragmentach spotkań.
No może gdzieś tutaj moje jakieś tam błędy taktyczne czy zmian. E, brakuje nam gdzieś tam zimnej głowy w ataku, żeby gdzieś tam dorzucić, wykończyć w trudnych momentach, ale musimy to po prostu analizować i, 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 i trenować, bo ale też tutaj dobry bardzo przeciwnik, gdzie mają bardzo doświadczonych zawodników z, z reprezentacji Polski wcześniej, też którzy mają doświadczenie i czytają dobrze grę, tak samo w obronie i nie, czasami po prostu dobrze przewidywali nasze akcje i nas zatrzymali.
No, żeby kończyć jednak optymistycznym akcentem tą rozmowę, widać, że drużyna ma na pewno dużo większy potencjał niż to, co pokazała na parkiecie, bo sporo błędów było dzisiaj przede wszystkim w ataku, z dograniem do koła, nie tylko e, takie błędy jak faul w ataku. Jeżeli to się wyeliminuje przynajmniej częściowo, to ta gra może wyglądać całkiem inaczej i też wyniki mogą być inne.
No tak, tak, na pewno duży, to, co ja cały czas powtarzam, drużyna ma duży potencjał, bo mamy po dwóch na każdej pozycji w tej chwili, e, tylko jedną kontuzję na prawym skrzydle, to zobaczymy, jak to będzie długo wyglądało, ale tak to możemy zmieniać i po, tylko też potrzebujemy jeszcze czasu że troszkę, żeby wprowadzać tych nowych, bo to dalej są jakieś tam nieporozumienia, niedociągnięcia i, i, i też to nie będzie tak wyglądało jak e, od razu, że będzie dobrze, także będą pewne błędy, bo tutaj jeszcze cały czas wprowadzamy nowych zawodników, których mamy dosyć sporo.